Dzień dobry, w ten trochę pochmurny sobotni poranek zmierzamy na... Ja mówię zawsze na marinę, ale w sumie to nie jest marina, nie? <laughs> O, właśnie zobaczyliśmy ptaszka, który niósł sobie
Wielgachny patyk.
wielgachny patyk, pewnie gniazdko buduje. Tak ledwo dawał radę z tym patykiem, no ale nie udało się go sfilmować. Jest sobotni poranek 18 maja, zmierzamy na naszą łódkę. Dzisiaj będziemy się przyglądać silnikowi, bo mamy dwie rzeczy, które będziemy próbowali naprawić. Dwa małe przecieki. Jeden związany z pompą wodną, drugi związany z paliwem, z dieslem. Więc będziemy się przyglądać, o co chodzi z tymi przeciekami, co jest przyczyną i czy możemy naprawić. Mamy uszczelkę do wymiany w pompie wodnej.
Mamy glicerynę?
Mamy glicerynę oczywiście, zastępnik gliceryny, bo z tą gliceryną też jest zabawna historia. Taką malutką, jednorazową saszetkę na eBayu można było kupić za, nie chcę skłamać teraz, 5,50, 6,50, coś takiego. A my mamy po prostu zastępczą glicerynkę zakupioną w sklepie spożywczym w buteleczce za funta 50?
Jeden, nie, funt 10.
A funt 10, tak. I można ją sobie spokojnie zakręcić i użyć parę razy, jeżeli będzie potrzebna. To jest ta nasza gliceryna, o której mówiłam poprzednio. Zaraz zobaczymy. To jest 38 ml, a w takiej saszetce jest może, nie wiem, 5? No to i o, elegancko można sobie buteleczkę zakręcić. Także no, o wiele lepsze rozwiązanie, tańsze i no, gliceryna to gliceryna, słuchajcie, już się nie bawmy w jakieś takie, że musi mieć napisane marine. No to jesteśmy, moi drodzy, bambetle zbieramy. Dojechaliśmy spoko. Niewiele dzisiaj ze sobą mamy tak naprawdę. Zobaczymy, czy nam się uda wszystko zrobić to, co zaplanowaliśmy. Tak, dingas już prawie gotowy. Marcin już go położył na wózek. No, także o, weźmiemy sobie, podjedziemy kawałeczek. Zaraz bierzemy silnik i lecimy na wodę.
Nie zauważam, no nikogo nie mam.
O, nie masz sterowności, a ja po prostu nie mam jak nawet...
Nie no, to nie wiem, nie wiem. Ja będę wyłączał, bo...
Ja wiem, ale ja ci buty muszę dać, tak? Dobra, na razie tak zrobimy. Się zakleszczyła. No, strasznego zapachu nie ma. Więc tak, Marcina buty to są moje. Marcina są te. No to jesteśmy. Marcin popłynął po Rysia, bo dzisiaj Rysiu nam pomaga. Rysiu nam pomaga w naszych naprawach. Będziemy próbowali. Ja wyjęłam bombę biologiczną z lodówki, jak widzieliście, i boję się ją tworzyć. Sery, które siedziały w lodówce 2 tygodnie. No teraz muszę koniecznie otworzyć okno, bo może być troszkę taki zapaszek nie najfajniejszy. A też trzeba jacht przewietrzyć przecież. No to mamy dwie takie same uszczelki, któraś na pewno będzie dobra. I oczywiście glicerynkę, żeby naprawić to, co nam się dzieje tam w silniku. Rozpoczynamy wymianę uszczelki w przeciekającej nam pompie wodnej. O, i leci sobie woda.
Papier jest.
Tam jest, moi drodzy, znajduje się uszczelka, którą musimy właśnie wymienić. Na szczęście z tego, co Marcin się orientował, nie musimy ruszyć całej pompy. Impeller jest. Tutaj mamy wyczyszczone, śrubeczki są.
Nie ma ale będę próbował mieć tak.
Tu położymy, żeby one nie zginęły. O.
Jak nie, to będę ciągnął.
O.
Mam nadzieję, że to ta część.
Faktycznie, nie? Połamana jest?
Mhm.
Tak, no tak.
One mają swój czas po prostu.
O, tu jest jakiś taki pierścionek w środku.
Mhm. Metal.
No, metalowy. No to dokładnie ta sama. Tutaj. Tak to wygląda bez uszczelki. No i siedzi.
Tada!
Dada.
Okej? To jest ta.
No, powinno być. No to teraz próbujemy zlokalizować wyciek naszego diesla. Winch jakby, wiesz, seacock, tak jak ma seacock.
Widzisz? Czujesz?
Tak.
No i weź go do góry mocno.
Nie da się tego sfilmować, ale tam jest jakiś taki...
Nie?
No.
Coś poszło?
Pompuję. To jest primer.
Mhm.
Aha.
Nic nie idzie.
Nie, dobra.
O, czyli może to nie jest to. Macaliśmy w okolicach przewodu paliwowego na złączach. Odpowietrzyliśmy przewód, podokręcaliśmy śrubki i filtr paliwa. W pewnym momencie nawet się nam wydawało, że udało się ten nasz wyciek zlokalizować, ale do końca pewni nie jesteśmy. Wyciek jest bardzo mały, ale trochę nas irytuje. Za kilka dni będziemy na łódce i sprawdzimy, czy nadal paliwo się nam w zęzie zbiera, czy jednak nieszczelność wynikła z niedokręcenia kilku elementów. No cóż, jeśli wyciek jest, będziemy szukać dalej. A jak macie pomysły, to dajcie znać w komentarzach.
Chodź sobie usiądź tutaj na zewnątrz.
Teraz będziemy próbowali odpalić silnik przy pomocy korby. To jest na wypadek, gdyby akumulatory siadły i nie dało się z kluczyka odpalić silnika. To musi iść dokładnie tak, jak jest teraz ustawione.
Mhm.
Tak, i wtedy kręcimy korbą
No.
i silnik nam powinien odpalić. Jeszcze raz, Marcin, spróbujesz? I to w pewnym momencie trzeba puścić. Za szybko.
Ale...
Ale skoczył? Za szybko. Aż dym poszedł.
No.
Okej, stop. Nie.
O, teraz pociekło coś.
O!
Gdzie?
No. Olej?
Nie wiem co.
Na szczęście była to tylko brudna woda. Skąd się wzięła? Nie bardzo wiemy, bo aż takimi specjalistami nie jesteśmy. Pomysły? Po tym niezgrabnym odpaleniu Marcin postanowił odpalić silnik w normalny sposób, ale nie bardzo się mu to podobało. Za drugim razem jednak zaskoczył. Odporny na nasze fanaberie jest na pewno. Ja też postanowiłam spróbować, no ale niestety nie dałam rady. Marcin okazał się w tym względzie niezastąpiony. No super, proszę pana! Spociłeś się? <laughs> Silniczek pluje wodą, bardzo dobrze. Wszystko potestowane. Okazało się, że ja po prostu korbą nie umiem kręcić, no także ja mogę wylecieć za burtę, Marcin musi jednak nie wylecieć za burtę, bo inaczej sobie nie poradzimy. Trochę zaczęło nam tu padać, także za chwilę posprzątamy i będziemy się zbierać do domu. Także pa, do zobaczyska. I oczywiście zapraszam do subskrybowania naszego super kanału na YouTubie. <laughs> Pa, pa!
Tutaj Wam jeszcze chciałam Wam tutaj pokazać naprawę z dnia dzisiejszego. No, jedna z osłonek na instrumenty, to jest akurat na wiatr, popękała nam. W tej chwili szukanie jej, no to będzie troszeczkę problem, więc pospinaliśmy ją trytytkami. Także my jesteśmy tacy naprawdę żeglarze, którzy próbują dbać o łódkę, ale na tak zwanym budżecie. No, to tyle. Pa!